Aplikacja TOK FM pozwala Wam na stworzenie radia prawdziwie osobistego, zupełnie innego niż to, które ma Wasza rodzina, przyjaciele, szef czy szefowa. Jeśli chcecie, możecie stworzyć sobie TOK FM motoryzacyjne, filmowe, zdrowotne, zajmujące się sprawami politycznymi, sprawami międzynarodowymi i sprawami naukowymi oczywiście. Możecie wybierać ze 100 tysięcy audycji, które przygotowaliśmy przez lata. Co tydzień pojawia się 100 nowych audycji, a żeby stworzyć sobie takie swoje własne, osobiste radio, no to musicie zajrzeć do centrum sterowania. I tym centrum sterowania jest zakładka Mój TOK. Co tutaj znajdujemy po kolei? 4 listy. Pierwsza to obserwowane i tutaj znajdują się te audycje, które prenumerujecie, które obserwujecie. Dalej mamy ściągnięte, czyli te, które zdecydowaliście się ściągnąć na wasze urządzenie. Dalej mamy playlistę, czyli te audycje, które wybraliście sobie do odsłuchania na przykład w trasie. I tutaj mamy jeszcze czwartą zakładkę, historia. Tutaj są audycje, których już wysłuchaliście, ale może chcecie do nich za jakiś czas wrócić. Zwróćcie jeszcze uwagę na pewne zagadnienia techniczne. One są dostępne znów w Mój TOK i tutaj w menu ustawień dostępnych pod kółkiem zębatym. I co tutaj mamy? Przede wszystkim możemy się zalogować i skorzystać z dostępu premium. Dostęp premium jest o tyle fajny, że pozwala Wam absolutnie w pełni korzystać z całego archiwum radia TOK FM. Pozwala Wam w pełni wykorzystać możliwości naszej aplikacji. Dalej mamy zarządzanie plikami i pamięcią. Tam możecie ustawić sobie, jak wiele pamięci w Waszym urządzeniu chcecie przeznaczyć, maksymalnie oczywiście, na ściągane podcasty. Tutaj też możecie hurtem je usunąć, jeśli uważacie, że nie są Wam już potrzebne. Kolejna zakładka to identyfikator urządzenia. To jest Wam potrzebne w momencie, kiedy wykupujecie dostęp premium przez stronę www. I dalej mamy jeszcze zgłoś problem techniczny. To Was przenosi na odpowiednią stronę, na odpowiednie miejsce w internecie, gdzie możecie zgłosić problem związany z aplikacją. Tam właśnie uzyskacie pomoc. Pokażę Wam jeszcze maleńką sztuczkę dotyczącą ustawień. Otóż jeśli rozwiniecie takie maleńkie menu, szybkie ustawienia, to tam możecie ustawić zakładkę Mój TOK jako ekran startowy Waszej aplikacji. To jest jedna z możliwości. Druga, odtwarzaj tylko przez Wi-Fi. Słowem, słuchacie Radia TOK FM przez internet, tylko korzystając z sieci Wi-Fi, a nie korzystając z transmisji danych komórkowych. No i na koniec najważniejsze, w pełni z możliwości naszej aplikacji, ze wszystkich treści można skorzystać w momencie wykupienia dostępu premium.